Witajcie moi drodzy, z tej strony Czerwiec. W odpowiedzi na komentarz dzisiaj słów kilka na temat e, samego oddziału oraz e, relikwiarzy. Więc możemy powoli zacząć. Jeżeli chodzi o e, oddział, to jest on takim małym klanem, można powiedzieć, tak? I to, co możecie zobaczyć, że szukam oddziału albo przyjmę do oddziału. Dlaczego ten oddział generalnie jest dosyć istotny w tej grze? Zresztą wszystko tu jest istotne w tej grze. Nawet też klan, jeżeli nawet jeżeli ktoś nie gra P V, P V P, no to klan też mu daje dużego boosta. I tak samo jest właśnie z oddziałem. Oddział daje dużego boosta do różnych ciekawych rzeczy. I tak na dobrą sprawę zaczniemy od relikwiarza, bo chyba to jest najwięcej do e, opowiedzenia. E, do, generalnie do oddziału możemy dołączyć poprzez jakieś zaproszenie. Możemy wyszukać sobie oddziały właśnie tutaj w tych oddziałach. E, I główną taką aktywnością jest wykonywanie aktywności oddziału, czyli właśnie czyszczenie głębin, obrona oraz rajd na piekielny relikwiarz. I tutaj się trochę zatrzyma. Dlaczego dużo osób pisze, że e, potrzebuje zrobić rajd z oddziałem? Dlatego, że e, główną nagrodą i, i chyba najfajniejszą w momencie, kiedy zrobimy rajd z oddziałem czteroosobowym minimum, e, no to wtedy możemy kupić sobie wieczny legendarny emblemat, tak? E, za tysiąc sześćset platyny. Oczywiście możemy kupić też zwykły emblemat za tą samą kwotę. Natomiast e, no, tego nie sprzedamy na bazarze, tego na bazarze możemy sprzedać, tak więc w zależności od tego, co nam dropnie, no to możemy sobie dany gem sprzedać na bazarze. I to jest w sumie taki bardzo duży bonus, jeżeli chodzi o, o sam oddział. Co jeszcze takiego ciekawego daje nam oddział? Ano, generalnie będąc w oddziale mamy dwa dodatkowe bonusy. Jest to oczywiście piekielny relikwiarz, który możemy oczywiście ulepszać też sami, natomiast jeżeli jesteśmy w oddziale, no to wiadomo, że możemy pokusić się o bardziej mocniejszych bossów, porobić sobie jakieś inne buildy, na przykład Necro na supporta, czarownika na maksymalny damage i wtedy na pewno te szczątki będą, będą lepsze i większe, no lepsze generalnie, tak? Te szczątki, szczątki dają nam różne atrybuty, również współczynnik bojowy, atrybuty do witalności, inteligencji, co, co, co tam sobie będziemy tak chcieli, to sobie oczywiście powybieramy. Czyli generalnie sam piekielny relikwiarz daje nam, jak widzicie, do współczynnika bojowego. No i teraz zobaczcie, że to jest ponad dwa tysiące dwa tysiące W B, bardzo dużo na przykład inteligencji, witalności, w zależności od tego, jaką postacią gracie. No i ten piekielny relikwiarz po prostu z tych szczątek trzeba sobie ulepszać. Tak więc to jest jeden z, z plusów. Jeżeli sobie na przykład pójdziemy na piekielny relikwiarz, to możecie zobaczyć, że dostajemy tam również, oprócz tych, tych szczątek, dostaniemy punkty bojowe, jeżeli chodzi właśnie o oddział. I teraz tutaj te punkty bojowe właśnie są dosyć istotne, ponieważ te punkty bojowe ulepszają nam oddział oraz tablicę rodową, o której za chwilę Wam powiem. No i teraz możecie sobie na przykład zobaczyć, że z oddziałem dostajemy właśnie ten voucher, ponieważ dzisiaj jeszcze jest wtorek, ja ze swoim oddziałem jeszcze nie robiłem relikwiarza, ale jak zrobię, to ten voucher zostanie odblokowany i pewnie kupię sobie ten legendarny emblemat. Co jeszcze? Dodatkowo za relikwiarz z oddziałem dostajemy skrzynki oddziału, jeżeli, jeżeli oczywiście wygramy, może inaczej, zadamy największy damage z całej ósemki, tam chyba trzy osoby są nagradzane, trzy osoby z największym damage'em dostają właśnie skrzynię, skrzynię chwały oraz skrzynię oddziału, ona chyba leci randomowo z tego co pamiętam. I ta skrzynka oddziału również przydaje się właśnie w oddziale i zaraz Wam powiem też również do czego. Możemy właśnie wraz z oddziałem dostajemy fajny zamek. W tym zamku mamy wszystko praktycznie pod ręką, bo jest kowal, skrytki. No i właśnie w momencie, kiedy zrobimy relikwiarz, dostajemy skrzy-, skrzynki oddziału, kiedy je oddamy. Ja akurat nie mam teraz. Mamy skrzynkę oddziałową, gdzie każdy dorzuca swoje jakieś rzeczy i na przykład możecie zobaczyć, że możecie coś wypożyczyć. Ja na przykład mam do setu pasterza i Nemezisa. Równie dobrze mógłbym sobie wypożyczyć lustro, które da mi troszeczkę więcej no, do inteligencji, do wytrwałości. <clears throat> Tak więc każdy może sobie wypożyczyć jedną, jedną broń. Tak więc to jest też spoko, spoko opcja, bo czasami się trafiają fajne zielonki, które, które na przykład, nie wiem, brakuje nam czegoś i możemy sobie po prostu z tego oddziału wypożyczyć. Kolejną fajną rzeczą jest sama tablica rodowa. I teraz ta tablica rodowa jest również bardzo istotną częścią oddziału. Kiedyś było tak, że każdy z członków, jak widzicie jest osiem broni, mógł wrzucić w jedno miejsce swoją broń. Teraz w tym momencie jest to chyba pozmieniane tak, że wszyscy mogą wrzucać wszędzie, czyli na przykład ja mogę wpakować osiem broni, E, tylko te bronie muszą być rodowe, tak, no bo bronie legendarne dzielimy e, na kilka. Zwykłe bronie legendarne, które nie mają nic praktycznie oprócz tła, bronie właśnie z mocą rodową, gdzie mają tutaj taki e, jakiś sztandar, czy, czy po prostu znaczek, że to jest broń e, rodowa, oraz bronie przeklęte, gdzie mają po prostu przeklęte właściwości. No i teraz możecie sobie zobaczyć, że ja mam tutaj jakąś broń rodową, czyli z tym sztandarem i będę mógł sobie ją zamienić na coś innego i ona da troszeczkę więcej punktów do wytrwałości i do współczynnika bojowego, natomiast do maksymalnej premii. Ponieważ ja mam tablicę rodową ulepszoną tam tylko na jakiś level, no sporo czasu mi nie było i nie grałem, nie mam e, tyle premii powiedzmy obecnych e, i brakuje mi sporo do maksymalnej premii. Natomiast tą tablicę rodową ulepszam tak jak relikwiarz właśnie za pomocą tych punktów bojowych oddziału, które mogę zdobywać właśnie podczas relikwiarza, podczas obrony e, tutaj naszego zamku, podczas właśnie głębin. I teraz od tamtego, e, czy w sumie od tego chyba, nie od tamtego roku, e, jest również zmiana taka, że jeżeli e, robimy sobie kodeks i powiedzmy będziemy chcieli robić e, losowe podziemia, ale robimy ją również z naszą ekipą w rajdzie, możemy przekształcić drużynę w rajd i również dzięki temu dostać właśnie aktywność oddziału. Czyli jeżeli byśmy grali z naszym oddziałem cały czas i robili różne rzeczy typu właśnie zlecenia, losowe podziemia i tak dalej, i tak dalej, również dzięki temu możemy zdobyć aktywność oddziału i dzięki temu możemy szybciej wbijać rodową tablicę. Natomiast pamiętajcie, jak zwykle w momencie, kiedy jest tydzień, mamy tylko tysiąc punktów do zwiększonego jakby tego tempa uzyskania tych punktów aktywności. Później on idzie bardzo, bardzo wolno, od tysiąca do półtora, a od półtora już jest niestety założony tak zwany kaganiec i nie możemy już nic z tym zrobić. Także no tutaj Diablo zakłada właśnie takie ograniczenia. Ale to i tak <clears throat> półtora tysiąca na trzy to możecie zbić sporo, wbić sporo leveli i oczywiście dzięki temu podnieść swój współczynnik bojowy oraz inne atrybuty swojej postaci. No i tutaj jeszcze wracając do tych broni rodowych, jak widzieliście, ja mogę sobie broń wymienić. I teraz jedyną bardzo ważną rzeczą jest tutaj, żeby nigdy nie wymienić broń na taką, która da maksymalną premię zero. E, może tak się zdarzyć, że któraś z tych broni w momencie, kiedy ja będę chciał zamienić, albo będzie dawała mniejszy atrybut, lub też będzie dawała po prostu zero w atrybutach. O, na przykład tak tutaj. I nie możemy, pamiętajcie, żeby nie zastąpiać taką bronią, która daje premię, dlatego że zrobicie kolegom i koleżankom krzywdę.
Mianowicie siła, którą oni mają jako obecną premię, spadnie im do zera, czyli nie dostają żadnej premii za siłę. Pozostałe atrybuty wykorzystywane przez inne postacie e, będą się utrzymywać na takim samym poziomie, czyli będą mieć tą obecną premię, ale siła spadnie do zera. Tak więc tutaj nie robimy e, takich, takich zamian, staramy się zrobić zamiany, które nam raczej dadzą więcej. Tutaj jest akurat pięć pięć siedem, możemy sobie jeszcze zobaczyć pięć cztery dziewięć, czyli to, to na razie póki co było to najlepsze. pięć pięć siedem tu jeszcze nam zjeżdża ze statami, to już w ogóle nie chcemy. pięć pięć sześć tutaj też zjeżdża. pięć pięć siedem siedemset dziesięć to jest to samo co tamto. Tutaj tego, na, tego w ogóle na pewno nie zamienimy. pięć pięć sześć. No dobra, to chyba ta broń była e, chyba najlepsza, to zamieńmy ją. No i dzięki temu e, zwiększyliśmy maksymalny współczynnik wytrwałości o jeden oraz maksymalny współczynnik bojowy e, naszej tablicy rodowej. Tak, no i oczywiście właśnie poprzez te różne wszystkie aktywności oddziału ulepszamy naszą tablicę rodową, mniej więcej tak relikwiarz, dzięki temu mamy dodatkowy bonus. Czyli już możecie zobaczyć, że na dzień dobry z relikwiarza mamy dwa tysiące W B, no i z tablicy rodowej około półtora tysiąca, w zależności od tego, gdzie jesteście, to też to W B nam podbija. Tak, no i oczywiście inne współczynniki też. Dodatkowo jeszcze w samym zamku mamy komnaty. No i tutaj niestety to nie jest zbyt dobrze dalej gdzieś tam rozwijane i nie wiem, jak robią to też inne oddziały, dlatego że to te komnaty zawsze były traktowane trochę po omacku, a chyba w sumie szkoda, bo można by było się trochę nad tym pochylić, ale zaraz wam powiem, o co chodzi. W każdej z tych komnat mamy mm, mamy jednego, jednego członka naszego oddziału, tak? No i każdy z tych członków może mieć różne, różne premie, czyli na przykład właśnie jest napastnik, jest obrońca, tutaj jeszcze jest chyba pomocnik, ocalały i każdy z nich ma inne atrybuty dodatkowe, czyli na przykład obrońca albo na przykład napastnik dostaje, ma zwiększone obrażenia, tak, na przykład później pomocnik ma lepsze osłony, tak, że osłony leczą dziesięć procent i tak dalej, i tak dalej. I teraz w porównaniu do innych rzeczy, te wszystkie skille, które mamy, widzicie, na przykład napastnik, obrażenia ataku zwiększone o trzy i pół, wściekłość tchórza, to też jest właśnie powiązane razem z tym wszystkim.
cały czas jest aktywne. Tak więc warto sobie też chodzić i czyścić ten, te głębiny, bo właśnie z tych oczyszczenia głębin wylatują te pozostałości. I ja pamiętam, że my kiedyś bardzo mocno chodziliśmy właśnie w te, w te czyszczenia po to, żeby zbierać po to, żeby zbierać właśnie te, no, te rzeczy tutaj do ulepszania. I teraz te pozostałości, jak widzicie, w momencie, kiedy macie inne zestawy, możecie je ulepszać. One są raz szare, raz złote i w momencie, kiedy znajdziecie lepsze rzeczy, ciekawsze, możecie sobie na przykład zrobić trzy złote skille i wtedy one wam dadzą jeszcze większy boost do właśnie waszego zachowania jako obrońca, czy napastnik, czy pomocnik, czy jako ocalały. Ale niestety no tylko dowódca oddziału może zmienić pozostałości i właśnie te pozostałości dają nam takie też fajne, fajne boosty. Czy coś jeszcze, jeśli chodzi o oddział? Wydaje mi się, że już chyba wyczerpałem temat, tak więc ten filmik naprawdę jest krótki. Warto robić właśnie te wszystkie rzeczy z, z tym oddziałem, właśnie po to, żeby no, zdobywać sobie po pierwsze ciekawe, ciekawe itemki, poszerzać swój relikwiarz, levelować go. Tam ta tablica rodowa również daje sporo boostów. Dodatkowo właśnie jako napastnik, jako obrońca macie dodatkowe również rzeczy, które no, zwiększają wasz chociażby damage czy inne rzeczy, jeśli chodzi o waszą postać. Mamy premię tablicy rodowej, a jeszcze z tej tablicy rodowej możecie wybrać sobie jedną rodową moc. Ja na przykład mam <clears throat> wybraną obrażenia są zwiększone o piętnaście procent przez sześć sekund. Możemy wybrać sobie inną, inną moc rodową z tych wszystkich broni, które mamy tutaj. Na przykład tutaj jest osłona, tu są obrażenia, tutaj jest hydra. Tak więc może weźmy sobie jakąś osłonę, czemu nie? I ta moc rodowa w momencie, kiedy macie oczywiście rodowe bronie, się będzie po prostu aktywowała. Co jeszcze? No i to chyba tyle, tak? To pamiętajcie tylko o tych limitach, limitach oddziału. Wszystko, co robicie, możecie zamienić w rajd z oddziałem, dzięki temu zdobywacie dodatkowe punkty.
E, No i wiadomo, że jeżeli jest to dosyć fajny i ciekawy oddział, zawsze również możecie spotkać się na Discordzie i porozmawiać. Dla mnie po prostu oddział jest to taki e, mniejszy klan, mniejsza zgrana grupka osób, która po prostu się ustawia na daną, na daną godzinę. No wiadomo, że e, trzeba się jednak zebrać, ale to dwa razy czy trzy razy w tygodniu nie jest raczej problemem. No i do tego jeszcze wspierają się, wymieniając właśnie jakimiś itemami e, w swojej skrzyni. Można sobie usiąść w domowym zaciszu naszego zamku, można sobie zrobić zdjęcie i tyle. Tak więc dajcie znać, co jeszcze byście dalej potrzebowali. W komentarzu napiszcie, o czym jeszcze mogłem ewentualnie zapomnieć podczas właśnie tutaj prezentacji tego oddziału. Wydaje mi się, że już chyba tyle. Mamy rodowe bronie, mówiłem, komnaty, mówiłem, rajdy. A, no i oczywiście, jeżeli ktoś chce być w rankingu, no to musi robić e, rajdy i jest tutaj liczony czas, tak? Czyli mamy właśnie czas, jaki jest to piekielny relikwiarz, jaki jest to poziom, e, jaki jest to czas i wtedy jesteśmy w rankingu takiego ala takiego turnieju, jeśli chodzi o oddziały. No i ci najlepsi dostają dodatkową ramkę oraz wszyscy uczestnicy dostają dodatkowy, dodatkowy złom. Obrona jeszcze ewentualnie dzieli się na dwie obrony. Jest tryb normalny oraz tryb normalny jest do zrobienia tylko raz w tygodniu. Dostajemy oczywiście za to za to dodatkowe rzeczy i, i tutaj nasze punkty oddziału oraz jest też tryb nieskończony, który też jest rankingowany. Tryb nieskończony gramy dotąd, dopóki wszyscy członkowie oddziału nie padną i też dostajemy oczywiście za to dodatkowe punkty oddziałowe. No to chyba tyle. Tak więc trzymajcie się i do zobaczonka. Cześć.